Charakterystykę czy specyfikę autyzmu pod względem właśnie medycznym. Najczęściej współwystępujące to są właśnie choroby z obszaru gastroenterologii i one są specyficzne dla osób w normie intelektualnej czy dla osób z niepełnosprawnością intelektualną. Natomiast zgodnie z nauką, z medycyną, im wyższy poziom intelektualny osoby w spektrum, tym wyższe prawdopodobieństwo chorób psychicznych z kolei. Prób samobójczych, myśli samobójczych, depresji i tak dalej. Natomiast to dotyczy tych dzieci, które niegdyś dostawały właśnie diagnozę zespołu Aspergera, czy dzieci, które są właśnie takie powyżej normy. Natomiast wszyscy inni właściwie zawsze i to przez całe życie ta współwystępowalność jest, zgodnie z nauką, z medycyną, to przede wszystkim to są choroby gastroenterologiczne.